Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o filmach i o różnych innych przejawach kultury. Zapraszam do słuchania. Cześć, ja jestem Monika i witam Was na moim kanale Fiszkowa Kartoteka, w którym albo na którym to kanale często opowiadam o książkach, z reguły opowiadam o książkach, czasami opowiadam o różnych tematach okołokulturalnych, o filmach, o wystawach, ale z reguły jest to kanał książkowy. Jest to kanał, który znajdziecie nie tylko na YouTubie, ponieważ początki um, Fiszkowej Kartoteki to był podcast i nadal e, możecie mnie znaleźć na wszystkich aplikacjach do słuchania podcastu i tam też zapraszam. Zapraszam Was także na mojego Instagrama, również Fiszkowa Kartoteka nazywa się mój profil, więc jeżeli macie ochotę, to oczywiście zapraszam. W opisie do tego odcinka znajdziecie również link do mojego konta na Goodreads, na platformie, na której oceniam książki, więc możecie mnie tam również postalkować. A dzisiaj będę opowiadała o książce, jednej książce tylko i wyłącznie, która jest szalenie obszerna i bardzo, ale to bardzo mi się podobała. Dobrze, nie przedłużając, zacznę o tym, że będę mówiła o książce, tak się to prezentuje, Larry McMurtry, Na południe od Brazos. W oryginale Lonesome Dove. I jest to książka, która została przetłumaczona przez Michała Kłobukowskiego, wydana w wydawnictwie Vesper w dwa tysiące siedemnastym roku po raz pierwszy u nas w Polsce. To znaczy, nie wiem, czy to było pierwsze wydanie, no nieważne. A ogólnie pierwszy raz została wy-, napisana i wydana w, za granicą, w oryginale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. E, tutaj w tej książce e, możecie znaleźć, to jest książka, która, no, tak jak powiedziałam, jest obszerna, ale nie jest to najgrubsza książka, jaką kiedykolwiek czytałam. Zaskoczona byłam, że ma tylko i wyłącznie osiemset, sama treść książki, tej fabuły, osiemset trzydzieści osiem stron. Jest tu jeszcze posłowie napisane przez Michała Stanka, które jest szalenie interesujące, bardzo ciekawe i na podstawie tego posłowia będę się też opierać troszeczkę opowiadając o tej książce. A jeszcze na samym końcu mamy kilka fotosów z albo serialu, który, takiego mini serialu, który powstał na podstawie właśnie tejże książki, albo jakieś różne fotosy, które są zgromadzone w pewnym muzeum właśnie, które dotyczy takiego świata dziewiętnastowiecznej Ameryki Północnej, Stanów Zjednoczonych, które się właśnie wtedy, no może już ukształtowały, ale były jeszcze dosyć surowym krajem. Co mogę Wam jeszcze opowiedzieć tytułem wstępu? To może zacznę od samego autora, czyli Larry McMurtry.
Larry McMurtry urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Teksasie. On zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, również w Teksasie. No i jest takim prawdziwym Teksańczykiem, takim właśnie urodzonym tam i opisującym um, kraj i ten stan, o którym, w którym się urodził i w którym żył niemalże całe życie. I um, jest to stan właśnie taki bardzo mocno związany z, z tradycją kowbojów, z tradycją właśnie takich spędów bydła, no i właśnie taką bardzo surową naturą też. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że Larry McMurtry urodził się w rodzinie, która miała głębokie tradycje, właśnie takie kowbojskie. Jego dziadek, jeśli się nie mylę, zaraz zobaczę, on w ogóle, Larry, czyli ten autor, dorastał na ranczu swojego dziadka, który z kolei miał dziewięciu synów i wszyscy ci synowie byli właściwie świadkami właśnie takiego odchodzenia tego świata kowbojów. Będąc właśnie tam na tym ranczu, bardzo często spotykali się całą rodziną gdzieś tam wieczorami i opowiadali sobie różnego rodzaju historie. I te historie temu małemu chłopcu Larry'emu tak utkwiły w głowie, tak bardzo jakoś się wryły mu w pamięć, że on te historie po pierwsze bardzo do nich miał dużą sympatię, bardzo je lubił i cenił, ale też wryły mu się na tyle w pamięć, że chciał o nich pisać, chciał je przekazać dalej, no i też chciał o nich tą informację szerzyć dalej. Ta powieść, czyli Na południe od Brazos, jest piątą powieścią autora Larry'ego McMurtry'ego. Dwie pierwsze to jest Horseman Pass By, druga to Leaving Cheyenne, trzecia to jest powieść Ostatni seans filmowy, na której, na podstawie której powstał film w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, również Ostatni seans filmowy. Potem powstała książka Czułe słówka, na podstawie której również powstał film, tym razem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. No i już wtedy na podstawie właśnie tych fi-, ze względu na te filmy, autor zyskał bardzo dużą rozpoznawalność i ta kolejna powieść była już też bardzo mocno oczekiwana. Czułe słówka to jest właściwie książka i film, które bardzo chciałabym obejrzeć raz jeszcze. Znaczy, film chciałabym obejrzeć raz jeszcze, a książki nie czytałam, więc chciałabym ją teraz przeczytać, bo ciekawa jestem. Te filmy spowodowały to, że autor stał się niezwykle rozpoznawalny i na tę jego kolejną książkę mocno czekano. I ta książka właśnie to jest Na południe od Brazos, czyli piąta książka Larry'ego McMurtry'ego. Ona też powstała ja, najpierw jako potencjalny scenariusz filmowy.
I Larry McMurtry bardzo chciał, żeby tutaj główną rolę, jedną z głównych ról grał John Wayne. Natomiast no, coś tam nie wyszło z tym scenariuszem filmowym, wobec tego Larry, autor tej książki, postanowił właśnie ją przerobić, ten scenariusz filmowy właśnie na tę książkę. No i tak powstała książka osiem, ponad osiemset stronicowa Na południe od Brazos, czyli Lonesome Dove. Ta książka, wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, dostała nagrodę Pulitzera. Z tego co czytałam, to jest drugi western, jaki dostał tę nagrodę Pulitzera, więc została mocno doceniona przez, przez krytyków, ale również była bardzo chętnie czytana i na podstawie tej książki powstał również serial, miniserial zatytułowany również Na południe od Brazos, to znaczy właściwie Lonesome Dove. Również to jakby jeszcze ugruntowało pozycję Larry'ego McMurtry'ego jako doskonałego pisarza i doskonałego scenary- scenarzystę. Bardzo możliwe, że nie wiecie o tym, ale Larry McMurtry jest również zdobywcą Oscara za najlepszy scenariusz filmowy adaptowany. I chodzi tutaj o film Tajemnica Brokeback Mountain, który został wydany, opublikowany, ujrzał światło dzienne w dwa tysiące piątym roku i właśnie Larry McMurtry, czyli autor tej książki, między innymi współtworzył właśnie scenariusz do tamtego filmu Tajemnica Brokeback Mountain. Ale jak widzicie, ten autor cały czas krąży wokół tematów kowbojów, tego świata właśnie mm, twardych mężczyzn, bezkompromisowych mężczyzn, którzy się opiekują kobietami, kobiet słabych, świata surowego, trudnej natury, z którą trzeba właściwie walczyć albo oswajać, zwierząt, które trzeba poskromić i walczyć o swoje przetrwanie. I właśnie taka jest też ta książka Na południe od Brazos. W ogóle sam tytuł polski też to jest ciekawie opisane tutaj w posłowiu, że podobno autor przekładu, czyli Michał Kłobukowski, nie chciał tłumaczyć i zostawiać tego tytułu Lonesome Dove, bo wydawało mu się, że w latach, kiedy on to tłumaczył po raz pierwszy, to chyba były lata dziewięćdziesiąte, czyli jednak powstała ta książka trochę wcześniej, znaczy była wydana w Polsce trochę wcześniej, więc w latach dziewięćdziesiątych no nie było to takie super popularne, żeby angielskie tytuły zostawiać bez tłumaczenia, wobec czego mm, trochę zmienił ten tytuł Na południe od Brazos, umiejscowił je też tę książkę bardziej na mapie Stanów Zjednoczonych, Brazos, czyli jedna z rzek, jeśli się nie mylę.
No i tak, w ogóle może co to jest za książka? No, tak jak powiedziałam, książka dostała Pulitzera jako drugi western, więc to jest western. Natomiast ja nie jestem fanką westernów. To nie jest coś, co ja lubię czytać i oglądać, a oglądać filmów westernowych w ogóle nie znoszę. Uważam, że są bardzo krzywdzące, pokazują często jednostronną historię, jednostronny punkt widzenia i no nie lubię tej estetyki też często właśnie pokazywania pierwszych plemion Stanów Zjednoczonych Ameryki i Ameryki Północnej w ogóle jako jakichś um, takich barbarzyńców. No, jest to coś, z czym się nie jestem w stanie jakby pogodzić, oglądając albo czytając te książki. Um, Wobec czego nie czytam e, ani nie oglądam westernów. Natomiast ze względu na to, że ta książka ma ogromne grono czytelników, którzy zachęcają aktywnie do jej przeczytania, to faktycznie tak e, zasugerowałam się wieloma pozytywnymi opiniami, między innymi pana Mirka z kanału e, Awantury Literackie i Historyczne, jeśli nie pomyliłam nazwy kanału. Postaram się też podlinkować tutaj w notatkach do tego odcinka, oraz autora profilu instagramowego Gwiazda Śmierci Książki. I, i te dwie osoby bardzo aktywnie mnie zachęcały do przeczytania tej książki i faktycznie nie jestem niezadowolona z tego, że, ją, że ją przeczytałam. Bardzo mi się podobała. Co my tu mamy w ogóle? Co to jest za fabuła? I dlaczego tak bardzo mi się ta książka podobała? No przede wszystkim mamy tu bardzo, ale to bardzo klasyczną powieść. Nie ma tutaj żadnych formalnych zabiegów literackich, nie ma tutaj żadnych zabaw językowych, nie ma tutaj żadnych zmian formy powieści, nie ma przeskoków chronologicznych, nie ma jakichś takich zmian kompozycyjnych. To jest bardzo, ale to bardzo tradycyjna powieść, w której wydarzenia dzieją się jedne po drugich, w których e, fabuła płynie od początku do końca i wydarzenia e, dzieją się tak jak w życiu. Jest to też powieść drogi, ponieważ mamy tutaj taką historię, że jest dwóch osadników, to są tak zwani Texas Rangers, czyli panowie, którzy walczyli na granicy właśnie między Teksasem a Meksykiem. No i starali się dla Stanów Zjednoczonych pewne właśnie tereny obecnego Teksasu pozyskać dla Stanów Zjednoczonych. Walczyli tam właśnie i z Meksykanami, i walczyli z plemionami, które, Indian, które na tych terenach żyły do tej pory. No i właśnie to była taka formacja pseudo-wojskowa, ale wspierana też przez wojsko, wspierana przez państwo. No więc dwóch takich właśnie byłych osadników, byłych Texas Rangers, po tym jak już właściwie pewne granice Stanów Zjednoczonych się już ugruntowały, okazało się, że no, no są już emerytowani, że tak powiem. No, mają po pierwsze swój wiek, a po drugie no już nie ma tam o co walczyć. Wobec czego oni się ustabilizowali swoje życie na pewnym ranczu właśnie w Teksasie. Jeśli się nie mylę, w Teksasie to było. No i tam na tym ranczu hodują sobie jakieś świnki, mają tam jakieś rancho, które się nazywa Hat Creek Cattle Company, czyli też handlują bydłem, konimi, właśnie świnie mają na, gdzieś tam na podorędziu również. Żyją sobie bardzo spokojnym życiem od dnia do dnia. Tych dwóch mężczyzn to jest Woodrow Cole i Augustus McCrae. To są dwaj przyjaciele, którzy razem walczyli, to ich jakoś mocno scaliło, ale ich charaktery są niezwykle różne. Jeden jest bardzo taki introwertyczny, bardzo mało rozmawia, bardzo jest taki zamknięty w sobie, a, i to jest Cole, czyli ten Woodrow Cole, zwany zawsze właściwie tutaj Colem, jego imię bardzo rzadko pada. No i Augustus McCrae, który zwykle jest nazywany Gusem. No i Gus jest z kolei taką osobą, która jest strasznie gadatliwa, jest też dobrze wykształcony, więc on cały czas poszukuje możliwości porozmawiania z ludźmi, dużo mówi, jest też taki wylewny i opowiada, ale też jest bardzo szczery i uczciwy. W ogóle to są takie postaci, które mają swoje wewnętrzne zasady etyczne, których nie łamią nigdy pomimo różnych okoliczności. Razem z nimi na tym ranczu w Teksasie jest P E i Dietz, z którymi również walczyli. Dietz to jest czarny, który z nimi walczył i, i został razem z nimi na, na, na ranczu, a P E no to jest jeden też z białych Texas Rangers, ale taki troszeczkę mniej rozgarnięty może niż, niż ci dwaj nasi kapitan i nie pamiętam, kapral chyba był Gus kapralem. No i oni sobie tam żyją razem z jakimś kucharzem, którego mają, Bolivarem, i razem z Newtem, takim młodym, kilkunastoletnim, chyba siedemnastoletnim obecnie, aspirującym kowbojem, który jest synem prostytutki, która tam gdzieś no po prostu urodziła dziecko i umarła później ze względu na różnego rodzaju choroby. No i ta ekipa sobie żyje E, spokojnie, aż w pewnym momencie któregoś dnia ten spokój zostaje w jakiś tam sposób naruszony przez to, że jeden z ich kumpli właśnie z wojska, też z tych Texas Rangers, niewidziany od dziesięciu lat, przyjeżdża na ich rancho. Nazywa się ten chłopak Jake Spoon, jest takim lovelasem, przystojnym bardzo, który też lubi kobiety i bardzo lubi je podrywać i no, po prostu lubi towarzystwo kobiet. Jest też takim awanturnikiem troszkę. Dowiadujemy się, że wyjechał z jakiegoś miasta, ponieważ niechcąco postrzelił kogoś tam, brata jakiegoś mm, szeryfa, wobec czego musiał uciekać stamtąd. No ale jak już trafił właśnie do tego um, rancha Cola i Gusa, no to opowiada im o tym, jak to jest w Montanie. Mówi im, że tam jest pięknie, są nieskończone pastwiska, mnóstwo trawy, doskonały klimat, jest przepięknie, zielono, dużo jest opadów deszczu i wszystko jest takie sprzyjające um, uprawie bydła. No i on tak w pewien sposób zachęca Cola i Gusa do podróży z bydłem z Teksasu do Montany. To jest mnóstwo kilometrów, teraz już nie wiem ile, ale tysiące kilometrów. Ale Cole bardzo mocno się zapala do tej podróży. Pozyskują bydło, też ciekawy sposób, no ale to trzeba przeczytać książkę. Pozyskują bydło, no i różnego rodzaju splotem wypadków i wydarzeń razem z tym wielotysięcznym stadem bydła Gus, Cole, Jake, Spoon i jeszcze kilkoro innych kowbojów oraz jedna kobieta podróżują z Teksasu do Montany. Na tej drodze spotka ich mnóstwo przygód. Będą tam niebezpieczeństwa w postaci rzek, które trzeba przekroczyć razem z bydłem. Trzeba to bydło um, otoczyć tak, żeby o, nikt, żadne, żadna sztuka najlepiej nie uciekła. Trzeba uważać na te plemiona indiańskie, których, które tam są no, nadal na tych terenach. Trzeba uważać na klimat, no bo będą podróżowali przez bardzo suche tereny. Trzeba uważać i tak planować podróż, żeby ani nie zamęczyć koni, ani nie zamęczyć bydła, żeby cały czas można było zrobić um, przystanek na tej drodze w takim miejscu, gdzie można się napić, odpocząć bezpiecznie i wyruszyć w dalszą podróż. No, będzie im tam zagrażać wiele mm, niebezpieczeństw, będą też groźne zwierzęta. No więc jest to droga bardzo trudna, daleka, ale kto wie, możliwe, że coś interesującego czeka ich na końcu. No i tak jak mówiłam, mają tam dużo różnych kowbojów razem w tym, w tym, w tej podróży, towarzyszy im. Natomiast poza tą właśnie główną wyprawą jest jeszcze kilka pobocznych wątków, bo na przykład mamy tutaj taki wątek July'a Johnsona, czyli szeryfa tego i, i brata tego człowieka, który został postrzelony przez Jake'a Spoona. I ten July Johnson wyrusza w poszukiwaniu właśnie za Jake'iem, właściwie w pogoni za Jake'iem Spoonem, no żeby wymierzyć mu sprawiedliwość. W tym czasie, kiedy już July wyjechał z, ze swojego miasteczka, jego żona, niedawno zresztą poślubiona, nagle znika z miasta. A ponieważ zastępca szeryfa, tego July'a Johnsona, czuł się odpowiedzialny za to, wobec czego ten właśnie zastępca szeryfa jedzie w poszukiwaniu nie za żoną, ale jedzie za Julyem, żeby mu powiedzieć o tym, że jego żona zniknęła. No więc jest tam sporo takich wątków właśnie pobocznych. Jest jeszcze taki wątek właśnie miłości tego jednego z Texas Rangers, czyli Gusa, do pewnej kobiety, której już nie widział wiele, wiele lat i do której ma zamiar mm, w trakcie tej podróży zajrzeć na jej rancho, zobaczyć, jak tam ona żyje, czy, czy wszystko jest u niej w porządku i po prostu sobie przypomnieć swoją taką towarzyszkę z młodości. No jest mnóstwo ciekawych postaci, jest mnóstwo ciekawych wątków. Są to te wątki, o których Wam powiedziałam, to są jedne z głównych wątków. Natomiast jest tutaj też cała masa, no bo książka jest, tak jak Wam powiedziałam, obszerna i na tej przestrzeni ośmiuset stron autor potrafił wpleść tak różne wątki i tak ciekawe postaci, tak rozbudowane postaci, że tutaj, tutaj postaci trzecio- i czwartoplanowe, które pojawiają się dosłownie, nie wiem, na kilka stron tylko, są tak bogate, że czyta się to z zapartym tchem. Mamy tutaj na przykład taki wątek absolutnie czwartoplanowej postaci, na przykład kucharza Bolivara, który mieszkał z tymi Texas Rangers na, na ranczu w Teksasie i, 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 i zaczął z nimi podróżować również. Ten kucharz jest, no, nie, ciekawa bardzo historia jego. Później mamy drugiego kucharza, Pocampo, który jest też strasznie interesującą postacią. Mamy tutaj restauratora pochodzącego z Francji, który w miasteczku prowadzi własny taki salon i, i to też jest bardzo ciekawa postać. Mamy tutaj postaci Irlandczyków, którzy wyemigrowali ze swojego rodzinnego kraju do Stanów Zjednoczonych w pogoni za lepszą przyszłością No i oni podróżują razem z Augustusem i Colem. To jest też bardzo ciekawa, ciekawy wątek. No i mamy tutaj w ogóle jakąś, nie wiem, siódmoplanową postać kolekcjonera kości, których bohaterowie nasi spotykają gdzieś na pustyni. On po prostu zbiera kości bizonów. To jest niezwykła książka, naprawdę. Ona opowiada właśnie o takim czasie, kiedy, kiedy ten świat kowbojów, ten świat, który wydaje nam się, że znamy z westernów, właśnie odchodzi w niepamięć. Mamy tam takie historie, że na przykład pokazane jest to, że bizonów już prawie nie ma. Kiedyś bizony na terenach Stanów Zjednoczonych to były ogromne stada. W ich pogoni, właściwie dzięki nim żyli właśnie pierwotni, ci pierwsi Amerykanie, czyli ci, których nazywamy potocznie Indianami. To oni, właściwie oni też obudowali całą mitologię swoją, bardzo często wokół właśnie bizonów. Oni też zbudowali całą swoją, e, cały prowiant właściwie opierał się głównie na tym mięsie bizonim. Natomiast kiedy przyjechał biały człowiek do Stanów Zjednoczonych, tak bardzo spodobał im się bizon jako zwierzę, że e, e, po prostu wyeksterminowali e, ten gatunek zwierzęcia niemalże do, do końca. W książce Na południe od Brazos widać dosłownie pojedyncze sztuki e, bizonich stad e, i, i, i też jest opisywane właśnie to, jak dużym, jak dużą tragedią jest e, ten brak tych zwierząt właśnie na, na terenach Stanów Zjednoczonych. Tutaj w tej książce jest też pokazane to, jak właśnie te, ci natywni Amerykanie są już w, takim, w takiej fazie odwrotu ze stanu, z terenów Stanów Zjednoczonych. Są albo już zamknięci w rezerwatach, albo są pokazani jako takie pojedyncze jednostki wyniszczone przez głód, bo nie mają bizonów, pozbawione ziemi, bo pozbawił ich tego biały człowiek, albo jako takie barbarzyńskie pojedyncze jednostki, które jeszcze starają się walczyć o swoje, jeszcze starają się wydrzeć jakąś część ziemi albo jakąś część dobytku białemu człowiekowi. To też jest takie bardzo przenikające gdzieś tam do, do, do serca e, historię właśnie tych natywnych Amerykanów. Mamy tutaj wątek właśnie tej przyjaźni Augustusa i Cole'a, którzy są chociaż bardzo różni, to jednak gdzieś ta więź ich jest taka nierozerwalna, która jest, która im każe właśnie być ciągle ze sobą, wspierać się w najtrudniejszych momentach i być ze sobą i nie przerywać tej przyjaźni pomimo wszystko. Mamy tutaj wspaniałą historię miłosną, ale to wszystko w ogóle, bo to jest też bardzo ciekawe, że te wszystkie wątki są w pewien sposób znane nam z różnego rodzaju westernów, z różnego rodzaju historii właśnie książkowych albo filmowych, ale one są troszeczkę inaczej potraktowane przez autora. Tutaj nie ma słabych, znaczy tutaj nie tylko słabe są kobiety, nie są jednostronnie pokazane. Tutaj nie każdy mężczyzna jest pokazany jako silny, do, odpowiedzialny za siebie, twardy i tak dalej. Nie, są też mężczyźni, którzy um, pod, pokazują, potrafią pokazać słabość, potrafią pokazać emocje i uczucia. Um, kobiety z kolei są silne i, um, i potrafią zadbać same o siebie i są e, czasami lepsze od mężczyzn w niektórych sprawach e, i to też jest bardzo interesujące. E, To jest w ogóle, też bardzo Was zachęcam, jeżeli już przeczytacie tę książkę, to przeczytajcie również posłowie, bo tutaj e, Michał Stanek pokazuje, jak autor wplótł prawdziwe historie, które gdzieś zasłyszał, przeczytał w tę historię właśnie fabuły tej książki. Historie, które komuś się wydarzyły, on tutaj przetransponował i, i, i opowiedział po swojemu w tej powieści. Fantastyczna książka, klasyczna powieść drogi z takimi postaciami, które z jednej strony każą nam im kibicować, jakby chcemy im kibicować, bo są tak fascynujące, pozytywne i sympatyczne, ale są też takie postaci, które są nie ciekawe, znaczy ciekawe są bardzo wszystkie, ale są takie, które nie budzą sympatii i, i takie postaci, które ciekawi jesteśmy po prostu, co im się wydarzy i nawet kibicujemy, żeby coś, żeby dostali nauczkę na przykład za coś. Są tutaj takie postaci, które no, ich wybory są bardzo kontrowersyjne. Ja na przykład na przestrzeni ośmiuset stron zaprzyjaźniłam się z tymi bohaterami. Za każdym razem, kiedy coś im złego się przydarzało, miałam tam gdzieś taką wewnętrzną gulę w gardle, bo, bo naprawdę no, jednak na tej przestrzeni tej całej fabuły no, zżyłam się z tymi bohaterami. Bardzo Was zachęcam do przeczytania tej książki. Ciekawa jestem, czy w ogóle słyszeliście o autorze, czy może widzieliście któryś film na podstawie scenariusza właśnie Larry'ego McMurtry'ego, na przykład Ostatni seans filmowy, Czułe słówka, a może ten serial właśnie Na południe od Brazos, a może Tajemnica Brokeback Mountain, bo ja ten film oglądałam, ale nawet nie wiedziałam, że to ten autor zrobił do niego scenariusz filmowy. No nic, ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Was chociaż troszeczkę zachęciłam do tej książki, bo jest naprawdę warta Waszej uwagi.
Dziękuję Wam za obejrzenie, zachęcam do przeczytania opisu, zachęcam do zostawienia komentarzy, kciuka w górę, subskrypcji, a także do odwiedzenia mnie na Instagramie, na Goodreadsie. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia, do zobaczenia.